Podsumowanie użytkowania siodełka Sportourer X-Race Gel Flow na dystansie sześciuset kilometrów. Przypomnę tylko, waga siodełka trzysta siedemdziesiąt gram. W najszerszym miejscu siodełko ma sto czterdzieści trzy milimetry i długość sto, y, dwieście siedemdziesiąt milimetrów. Wypełnienie żelowe, jak nazwa wskazuje, miękkie, boki się uginają i w teorii powinno być super, prawda? O, otwór dosyć duży. No niestety nie jest tak wesoło, jak jakby się wydawało. Gdzieś koło pięćsetnego kilometra zaczęło być niewygodnie, co dziwne, bo przeważnie z początku jest niewygodnie, a potem siodełko się układa. A tu odwrotnie. No i dobiłem do tych sześciuset, ale z wielkim trudem. Także nawet dojazd do pracy dwudziestopięciominutowy to już zabawa z ciągłą zmianą pozycji. No żadna przyjemność z jazdy. Pomimo przestawiania, podnoszenia, przesuwania przód, tył, opuszczania nosa, no, żadne działania efektu nie przyniosły. Wniosek: siodełko nie dla mnie. Najwidoczniej za miękkie. Tak myślę przynajmniej. Dlatego z tym siodełkiem się rozstajemy. A w zamian, w zamian testowany będzie W T B Rocket. Waga trzysta piętnaście gram, szerokość w najszerszym miejscu sto czterdzieści jeden milimetrów i długość dwieście sześćdziesiąt pięć milimetrów. Wypełnienie pianka. No i co? Na temat tego tylko tyle mogę powiedzieć. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Mam nadzieję. Cześć.